E-point od lat jest liderem w obszarze Systems of Engagement dzięki stawianiu na doskonałe doświadczenie użytkownika. Nasz flagowy produkt e-point CMS wyznacza standardy w sektorze finansowym, gdzie liczą się precyzja i niezawodność.
Odpowiadając na rosnącą rolę danych, rozwijamy Systems of Intelligence. Nasza platforma Pointo pozwala firmom analizować dane i optymalizować procesy biznesowe.
Środki z ulgi B+R inwestujemy w rozwój tych technologii, zarówno e-point CMS, jak i Pointo. Dzięki współpracy z ekspertami Ayming odkryliśmy, że wiele naszych działań programistycznych można zakwalifikować jako badawczo-rozwojowe.
Bez ulgi B+R musielibyśmy ograniczyć inwestycje i szukać alternatywnego finansowania, co spowolniłoby rozwój naszych technologii. Dostęp do tej ulgi pozwoli nam przyspieszyć pracę nad sztuczną inteligencją, ekspansją międzynarodową i realizacją strategii innowacyjnej.
Ayming to solidny partner, który wspiera nas nie tylko w potrzebie, ale także proaktywnie monitoruje zmiany w przepisach, pozwalając nam skupić się na tworzeniu oprogramowania. Dzięki merytorycznej wiedzy oraz sprawności działania konsultantów Ayming skutecznie identyfikujemy i rozliczamy nasze projekty badawczo-rozwojowe.
Współpracę z Ayming szczególnie polecam firmom z branży IT i nowych technologii, zwłaszcza tym, które mogą jeszcze nie być świadome, że realizują działania kwalifikujące się jako badawczo-rozwojowe.
Dzięki rozliczeniu ulgi badawczo-rozwojowej z Ayming firmy z branży IT i nowych technologii mogą uzyskać dodatkowe środki na inwestycje i rozwój.